Coś Wam przeczytam. E, pięć tysięcy kibiców. Teatralne widowisko na Kamiennej, dwie bramki grającego w Polonii od ósmego roku życia Krzysztof Kotona i thriller na boisku z golem dla czarnych, w doli-, dla czarnych koszul, przepraszam, w doliczonym czasie gry. To jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku po dumnie łopoczącym czarnymi sztandarami. Tak o meczu Polonia-Legionovia em, napisała drużyna ze stolicy. Spotkanie zostało rozegrane w sobotni wieczór. trzy dwa wtedy się zakończyło to spotkanie. Trenerem był Rafał Smalec. Przypomnijcie sobie całą poprzednią rundę, cały poprzedni sezon w drugiej lidze, gdzie Polonia tak naprawdę nikt nie wiedział, czy będą grali o baraże, czy będą grali o środek tabeli, czy jedynie o utrzymanie. Awansowali z pierwszego miejsca i to awansowali, mogli awansować już dużo, kilka kolejek przed końcem. Awansowali chyba dwie. To, że y, ta runda wygląda tak, jak wygląda, to nie jest tylko wyłącznie wina trenera Rafała Smalca. To jest też wina przede wszystkim klubu, który jakby nie udostępnił odpowiednich pieniążków na, na transfery. Ja to rozumiem, bo przecież nie zawsze, kurczę, można kupować zawodników. Ale drodzy fani, jak ja czytam lament na Facebooku, że dzisiaj odszedł chyba jeden z, z, z menadżerów drużyny, to jest nieistotne, przynajmniej dla mnie, nie? Dla mnie to jest nieistotne. Odszedł jeden z menadżerów drużyny. Ktoś, wielu z Was, kibiców, pisało, następny powinien być trefa, trener Rafał Smalec. Szczerze, pierdolcie się od pana trenera Smalca. To jest koleś, który zrobił drugą ligę i zrobił pierwszą ligę. I to naprawdę zrobił tym, praktycznie tym samym składem. To znaczy, dru-, znaczy z, drugiej, z trzeciej, drugiej, drugiej, pierwszej. Było kilka wzmocnień, no ale sztandar był ciągle ten sam, kręgosłup drużyny był ciągle ten sam. Kuba Lemanowicz, to jest też zawodnik, o którym mówię. Boję się, że coś, że coś będą chcieli go oddać do innego klubu, ale o Kubie Lemanowiczu będzie jeszcze kiedy indziej. Także błagam, jeżeli naprawdę Wam się wydaje, że się znacie na futbolu, a powiem Wam szczerze, że znacie się na futbolu dokładnie tak jak ja, ponieważ zagraliście kilka sezonów Football Managera lub kilkaset, no bo to się gra od dwudziestu lat, to nie wiecie za dużo o piłce. Ja wiem, że w kilku swoich filmach, e, filmach, w kilku swoich wypowiedziach mówiłem, że trener Rafał Smalec za dużo trzyma się tej koncepcji trzy cztery dwa jeden, trzy cztery trzy cztery trzy, no wiecie, o co chodzi. E, że za bardzo próbuje grać tymi wahadłami, nie próbuje, coś tam nie działa w obronie, dużo tracili bramek, też dużo strzelali, potem nagle dużo nie tracili, potem mało strzelali. E, dziesięć porażek w tej rundzie. No nie, nie wygląda to dobrze, ale trener Rafał Smalec to jest koleś z, z licencją UEFA Pro, on wie, co robi, jest mądry, elokwentny koleś. Miejcie trochę zaufania, nie zachowujcie się jak przypadkowi kibice y, przypadkowej drużyny, no bądźcie dumni, jesteście kibicami warszawskiej Polonii, więc a facet też oddaje serce tej drużynie. Zresztą cała drużyna też oddaje serce, po prostu brakuje no, czynnika sportowego, no, no, no nie pyka coś na tym boisku. No, miejmy nadzieję, że te dwa następne miesiące Polonia przepracuje i E, panie trenerze, ja proszę siedem punktów w pierwszych pięciu spotkaniach. Tak, to jest mój kredyt zaufania dla pana. E, jeżeli ktoś to ogląda ze sztabu, pewnie nie, ale nieistotne. Więc y, zastanówcie się, co wy wypisujecie na tym Facebooku, bo to nie polega rzecz na tym, że sobie wchodzicie, znaczy nie no, niestety na tym rzecz polega, że sobie wchodzicie i piszecie przypadkowe rzeczy. Facet naprawdę oddaje serce. E, drużyna oddaje serce. Naprawdę wszyscy są oddani temu klubowi. E, nie wiem jak zarząd. Nigdy mnie nie interesował zarząd jakiegokolwiek klubu i nigdy nie będzie. No chyba że Mioduski. I, a to do Mioduskiego, ale nieważne. Także miejcie troszkę zaufania. Jeszcze została druga runda, piętnaście spotkań, dziewiętnaście kolejek rozegranych. Co prawda, no fartem e, e, Polonia nie jest w strefie spadkowej. E, przezimuje tą, e, tą, tą, przezimuje tą zimę e, piętro wyżej. Niemniej, no, sytuacja nie wygląda dobrze, ale nie jest makabryczna. No, nie, nie jest nawet, no jest, nawet nie jest fatalna, no, nie jest beznadziejna. Jest dalej wszystko w swoich rękach ma Polonia. Oraz trener Smalec, oraz piłkarze. Także, drodzy kibice, apeluję o spokój, zaufanie oraz to, że e, przestańcie udawać, że się znacie na futbolu przede wszystkim, kurczę, bo to jest bardzo łatwo jest rzucić, wy, wywalmy trenera Smalca i co? Co? Naprawdę faceta, chcecie wyrzucić faceta, który oddaje całe, całe serducho za, za tą drużynę i z którą naprawdę robi wszystko, żeby grała lepiej. Co, myślicie, że oni sobie siedzą na treningach, piją browary i nic nie robią, palą papierosy? Być może, ale też przy okazji trenują. Znaczy nie twierdzę, że piłkarze piją browary, tylko to była taka odnośna. Niepotrzebnie, dobra. Yy, także troszkę zaufania do trenera Smalca, proszę, naprawdę. To jest facet na swoim miejscu. Facet na swoim miejscu. Bez niego Polonia byłaby w tej chwili prawdopodobnie dalej w trzeciej lidze, bo tam, pamiętacie, tylko jedna drużyna awansowała i Legionowa wcale nie, pod, nie, nie, nie chciała się poddać. Rezerwy Legii jeszcze były. E, już nie pamiętam to, no ale generalnie ta trzecia liga była o tyle trudna, że tylko jedna drużyna awansuje. Polonia wtedy w Szczuczynie awansowała praktycznie w ost- czy z Legionowie, z Legionową wyprzedziła Legionowie, a w Szczuczynie przypieczętowała awans. Tak to wyglądało. I to była drużyna y, trenera Smalca. Drużyna trenera Smalca awansowała z drugiej, z drugiej ligi teraz do pierwszej. E, rzeczywistość ich spotkała, twarda rzeczywistość, trudna rzeczywistość. No, pierwsza liga już nie jest łatwa. No, oczywiście <laughs> przede wszystkim gdyby nie Polonia, w ogóle bym się tymi ligami nie interesował, bo Ekstraklasa był dla mnie, to była dla mnie za niski poziom. Oglądałem tylko Premier League i Ligę Mistrzów. Potem się zacząłem interesować trochę tymi niższymi ligami, bo chciałem się zainteresować trochę Polonią. Natomiast yy, myślcie, myślcie, co piszecie, bo yy, ci ludzie to czytają. Ci ludzie to czytają i myślą sobie, nie wiem, że nie wiem, co myślą, nie będę mówić, co myślą, to jest, to jest ich sprawa, ich, ich głowy, natomiast yy, to jest, to jest kurwa nieelegancko, to jest strasznie nieelegancko e, pisać o, o treneru Smalcu, że, e, że ma odejść. E, rozumiem, że odejdzie, jeżeli dostanie, o, już sześć minut gadam, dobra, zaraz kończę. Rozumiem, że dostanie lepszą ofertę do lepszego klubu, znaczy lepszego, do wyżej postawionego, może Ekstraklasa, może, bo ja go widzę w Ekstraklasie. Facet naprawdę, przypuszczam, potrafi, dałby sobie radę. Nie wiem, czy spuszczą Niepołomice w tej chwili, ale myślę, że jakby dostał dużo ze środka tabeli, to spokojnie I miałby za zadanie utrzymać tą drużynę w, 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 w lidze, dałby sobie spokojnie radę. Tutaj jest Beniem, Polonia jest Beniaminkiem pierwszej ligi. Naprawdę nie, nie pokażcie, pokażcie, no dobra, Motor Lublin, fenomen, nie? Gonzalo Feio i tak dalej, to fenomen, ale to wcale nie oznacza, że Gonzalo Feio by przyszedł do Polonii i by też Polonia zaczęła grać. Tak jak gra Motor Lublin. Chociaż Motor Lublin to też jest fenomen, e, ale nie mam, nie mam wiedzy takiej merytorycznej, żeby mógł się wypowiadać na to, dlaczego Motor Lublin gra aż tak dobrze. Przecież Motor Lublin, prawdę powiedziawszy, gdyby, bo ma jeden mecz mniej od Arki Gdynia, gdyby wygrał jeszcze jeden mecz, to byłby liderem. Ale to, że Motor Lublin byłby liderem albo jest na drugim miejscu, wcale nie oznacza, że z tej ligi w ogóle awansuje, bo jeszcze ta runda wiosenna. Często tak jest, że drużyny z, z, z tych niższych lig, że często jest tak, że no, mają rundę dobrą, bardzo dobrą, a poprzed następną rundę już mają słabszą i odwrotnie. Więc sorry kibice Arki, ale wcale nie oznacza też, że ja, ja bym bardzo chciał, żeby Arka awansowała, ale to wcale nie oznacza, że Arka też awansuje z, z pierwszego miejsca. Arka ma ogromne szanse, przynajmniej już w tej chwili na baraże, podobnie Motor. Natomiast, yy, natomiast no, od, po prostu odczepcie się od, od trenera Smalca. To jest taka moja prośba. Naprawdę lubię tego faceta, lubię... To nie jest koleś, który rzuca słowa na wiatr. Po prostu no, stara się robić, stara się robić to, co mówi, tylko no, jest ten czynnik ludzi w ludzki w postaci piłkarzy, którzy no, może nie tyle nie nadążają za jego myślą, tylko no, pff, to jest pierwsza liga, to jest bardzo, to jest, znaczy to nie jest skomplikowane, ale to jest strasznie trudny temat do oszacowania. W każdym razie jestem przekonany, że Polonia się spokojnie utrzyma z trenerem Smalcem i jeszcze będziecie przy, przysłowiowo oczywiście całować mu stopy, oczywiście przysłowiowo, wiadomo o co chodzi. Dziękować za to, że został w klubie. A jak będzie facet widział taką ogromną niechęć ze strony kibiców, to co? No to się zawinie. Gdzie indziej. Przyjdzie kto? Kolejny trener. Ale na pewno nie ten trener, który zna już w tej chwili ten klub od podszewki. Dobra, osiem minut. Yy, świąt, wesołych świąt jeszcze pożyczę. No, dobry, dobrego wieczoru, trzymajcie się.